Ten film można potraktować jako apel do Ministerstwa Edukacji, by w końcu ktoś spojrzał na to i pomyślał, że faktycznie trzeba coś zmienić. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Tu jak zawsze Emil Lipski. Widzimy się już chyba w siódmym podcaście, niedziela z Emilem, więc witam wszystkich na Spotify na YouTubie i, i moi drodzy, dziś temat, co nas denerwuje w polskiej edukacji, dziś zupełnie szczerze, bez ogródek. Moi drodzy, ktoś napisał komentarz dla tych, co oglądają to na YouTube, że 100 tysięcy subskrybentów I zmieniamy polską edukację. To jest oczywiście pół żartem, pół serio, ale faktycznie, jeżeli tutaj będzie nas bardzo dużo, to, to myślę, że realnie będziemy mogli wywołać jakiś szum społeczny, bo, bo jest o czym, moi drodzy? Bo tak samo nasi, może nie rodzice, bo troszeczkę była inna nawet matura, ale za dużo się nie zmienia w szkole. Uwierzcie mi, że za dużo się nie zmienia. Tak samo ja chodziłem do liceum, tak samo wychodzicie. No to są, to świat idzie do przodu. Mamy 2020 rok, a nie zmienia się kompletnie nic. No ale właśnie, co nas denerwuje, moi drodzy? Co denerwuje każdego każdego z nas, jeżeli chociaż jedna z tych rzeczy Ciebie denerwuje, to, to warto to warto według mnie przemyśleć e, udostępnienie e, tego filmu swoim znajomym. Moi drodzy, zacznijmy od tego, ja sobie zanotowałem ten podpunkt jako tylko zmień, zmierzymy sobie czas, która jest godzina. O, tutaj 15 po, dobra. E, moi drodzy, to jest clue tego wszystkiego, czyli tak, wszyscy powtarzają, ucz się dobrze, to jest niepodważalne. Ucz się dobrze, potem idziecie do dobrego na przykład liceum i, ee, i wtedy jest taki jeden argument. Ucz się dobrze i dobrze zdaj maturę. I to jest, słuchajcie, schemat. To tak każdy słyszy w każdym liceum. To jest zawsze tak mówione, że uczcie dobrze, dobry wynik z matury. To jest jedyna droga do tego, żeby być szczęśliwym w życiu. I to jest jedyna porada. Jedyna w zasadzie rada, jedyne w zasadzie co, to słyszymy w liceum. I to jest według mnie skandal. I, I dziś porozmawiamy sobie właśnie, co powinno się zmienić. Bo jeżeli ja, chłopaczek, e, który rozmawia na przykład ze swoim tatą i pewne rzeczy widzimy, co jest w ogóle nie tak, no to sorry, ale co robi Ministerstwo Edukacji od lat i to nie jest zarzut tylko do obecnych ludzi siedzących tam, a do wszystkich eee, po, po wolnej Polsce można to powiedzieć, co ci ludzie robią. Ja rozumiem, że ludźmi głupimi łatwo się steruje, i, i to jest moja teoria, dlaczego nic się nie zmienia, ale no, świadomość społeczna powinna być jakakolwiek w, to będzie inny podcast, gdzie porównamy sobie inne systemy edukacji, bo można o tym przecież nawet poczytać, nie trzeba być, że tak powiem, uczniem w Ameryce czy w Finlandii, żeby zobaczyć pewne, pewne różnice. I moje Moi drodzy, pierwsza rzecz to jest e, bez przygotowania w ogóle jakiegoś życia. E, szkoła, według mnie, również powinna przygotowywać do życia. Ja sobie zanotowałem takie podpunkty, jak na przykład prawo pracy, jak znaleźć pracę, jak napisać CV. No to są rzeczy, które według mnie powinna uczyć szkoła, ani nie uczyć. Mnie to strasznie denerwowało, że nikt praktycznie nie pokazywał jakiejś rzeczy. Powiem wam więcej, ktoś mi teraz popowie, że jest są podstawy przedsiębiorczości, panie, my tu biznesy będziemy kręcić po liceum. Ludzie. Podstaw przedsiębiorczości lujo, luj, uczą ludzie, co nigdy nie mieli swojej działalności. No to jak oni mają uczyć o przedsiębiorczości? Taka osoba może nie, może nie potrafić gospodarować własnymi pieniędzmi i samym sobą, taki nauczyciel, a on ma ciebie uczyć, jak być przedsiębiorczym. No przecież to to jest, jak, jak, jak ja bym wyszedł i uczył, i uczył nie wiem czego, słuchajcie. No to jest to, to, jest to. ja, jak ksiądz i, i uczenie religii. O, to już znowu kolejny podcast. Ale to nie, możemy powiedzieć, słuchajcie, możemy powiedzieć, bo zobaczcie, że mnie to na przykład, e, to jest temat nie to, że delikatny, ale faktycznie, zobaczcie, że mm, ktoś, kto nie chce chodzić na religię, musi chodzić na tą religię, na etykę, bo czy, tak, czy coś takiego, nawet jeżeli ma ostatnie e, zajęcia, to nie może, z tego co wiem, chyba nic się nie zmieniło pójść wcześniej do domu. Ja rozumiem, teraz nauczyciele się oburzą, bo, bo, bo przecież szkoła odpowiada za ucznia w czasie tych. No ale dlaczego nauczyciele podczas protestu, to znowu kolejny podcast, dlaczego nauczyciele podczas protestu nie żądali oprócz pieniędzy i poprawienia warunków pracy, dlaczego nie poprawiali zmian, dla tych, by ludzi lepiej uczyć? w końcu są nauczycielami, to tylko o pieniądze chodzi w strajkach, ja rozumiem, że to jest bardzo ważny, podstawowy czynnik no bez pieniędzy to trochę ciężko, pieniądze szczęście dają, no bez pieniędzy trochę ciężko potem włożyć coś do garga, ja rozumiem nauczycieli jak najbardziej, wszystko się zgadza ale niech za tym idą postulaty, żeby było inaczej, a nie taki nauczyciel 60 lat ma, uczy dalej tak samo jak uczył 40, 20 no może 40 nie, 30 3 lata temu i słuchajcie jest zadowolony, bo on odbębli te same sprawdziany co kiedyś, ten sam schemat ten sam klucz, i potem taka osoba mówi, że ona poświęca na przygotowanie do zajęć ileś wieczorów, nie? Leci na tym samym schemacie, chłop. Albo babka. Lecą na tym samym schemacie, ale jednak, o, to jest takie ciężkie, my przynosimy pracę do domu. Jest tam, jesteśmy uciemiężeni. Ja rozumiem, że są nauczyciele prawdziwi spacj takim ludziom się powinno płacić czterokroć tego, co mają. No bo jak może być to, że nauczyciel, który przychodzi z werwą, młody człowiek, on właśnie on może będzie wiedział trochę o przedsiębiorczości, może ma swój biznes, może coś, coś innego, może chce się nauczyć i taka osoba dostanie tam, nie wiem, 2000 czy ileś. No przecież to jest, to jest rozwój biały dzień, jeżeli ludzie mają nas uczyć, co, co mają o czymś pojęcie, no to trzeba im dobrze zapłacić. To jest dla mnie zrozumiałe i to też mnie denerwuje w polskiej edukacji. Że wymaga się od dobrych nauczycieli, a się im nie chce płacić, i to jest takie błędne koło, nie? W ogóle, jak weryfikować, czy ktoś jest dobrym nauczycielem? Teraz się dodaje, dostaje chyba do 20 lat dodatki do, płacowe jako staż. Czym się różni nauczyciel, który ma 3 lata doświadczenia, ma werwę jeszcze, żeby się uczyć, od 60-letniego pierdziela, no bo tak trzeba to nazwać, słuchajcie. Ja nie mówię, że wszyscy nauczyciele starsi są źli. Są rewelacyjni nauczyciele, przygotowują do olimpiad, za darmo, poświęcają swój czas. Piękni, fantastycznie e, współpracujący e, ludzie. Oczywiście, są, ta, są takie przypadki. Zawsze generalizacja jest zła i z tym się zgodzę, ale trzeba o czymś powiedzieć. No bo, no bo jak powiedzieć o kimś ogólnie nie generalizując? No, no ciężko, zawsze tam robić gwiazdkę, jak w tych wszystkich umowach na garnki, że no, tu na własne ryzyko kupujesz pościele za, za 10 tysięcy, nie? Więc to jest, słuchajcie, według mnie... No, zero przygotowania, no czy wy wiecie co wy chcecie robić po liceum? Ktoś by powiedział, no przecież psycholog szkolny, Emil, no to przecież, o, tutaj możesz przyjść do psychologa. Podawał historię, moi drodzy, znam historię, chyba ją gdzieś kiedyś poruszałem, ale teraz jest sporo osób młodych. Moi drodzy, psycholog szkolny, bardzo ważna funkcja, ludzie mają coraz więcej problemów, nie można bagatelizować tych problemów. Ktoś dostaje mniej lajków i z tego powodu może wpaść w depresję i tak dalej. To trzeba, świat się zmienia, no i zmieniają się problemy ludzi. Ktoś by powiedział, no co ty się przejmujesz, idź pobiegaj, no zmieniają się problemy ludzi, i to trzeba wiedzieć, yy, będąc po prostu jakimś tam człowiekiem z jasnym myśleniem. Ktoś że ma problem z takiej błachowski dla ciebie, dla innej osoby ona to przeżywa, prawda? No to jest też, też, kurczę, słuchajcie tych tematów, to te, na tym kanale będzie bardzo, bardzo dużo jeszcze do poruszenia. Więc, em, więc moi drodzy, czy wy wiecie? No nie wiecie, psycholog szkolny, bo to było, to było na agendzie. E, psycholog szkolny, słuchajcie, dziewczyna poszła do psychologa szkolnego, nie będę mówił, kto mi tą historię opowiedział, e, no i słuchajcie... Okej, okay, jest u psychologa, a potem ten psycholog przychodzi do następnego dnia, czy któregoś dnia z kolei, no i okazuje się, że ten psycholog przy całej klasie mówi, czy, czy jest e, Martusia, bo ona do psychologa ma przyjść. No przecież takie, tacy ludzie nie dadzą żyć takiej osobie w szkole, bo ona chodzi do psychologa, o, ona jest głupia. Widzicie? To są ludzie, co mają mieć metodykę na nauczanie, to są ludzie, którzy mają wiedzieć, jak postępować z młodzieżą i z dziećmi. Rany boskie, tragedia, dramat, jak to mawiał taki jeden klasyk, nie, to jest dramat, to jest dramat, co się dzieje, to jest dramat, masakra. Psycholog szkolny, psycholog, psycholog szkolny e, mamy. Rozeznanie, moi drodzy, przejdźmy do tego, co powinien według mnie dyrektor robić, ja jakbym był dyrektorem placówki, e, bo tu pogadamy też o systemie, bo to nie jest tak, że to jest wina również tylko nauczycieli. Na przykład, jak najbardziej, system jest zły. Okej, okay, tu się już żeśmy na ten temat e, zgodzili, ale zobaczcie taka rzecz: dlaczego w szkołach średnich nie zaprasza się ludzi na wykłady? Nie mówię we wszystkich. Dlaczego się nie zaprasza ludzi na wykłady? Zobaczcie, ktoś się powiedział, nie ma, nie ma kto przyjść, nie ma kto mówić. A, wcale nieprawda. Dlaczego na uczelniach da się zorganizować nawet czasami coś bez budżetu, również nie na wszystkich uczelniach w kraju, ale da się zorganizować, jakąś pogadankę, jakieś e, pytanie-odpowiedzi, ktoś, żeby opowiedział swoją historię, dlaczego nie ma pod przymusem nawet? Jeżeli mamy coś takiego, że program nauczania i nauczyciel nie może z niego wyjść, no to niestety, jeżeli idziemy w takim beznadziejnym systemie, że program nauczania narzuca, co nauczyciel może uczyć, bo to się umówmy, to każda szkoła powinna, ja nie wiem, regulować to, nauczyciel powinien mieć kontakt z ty wybierać tych e, nauczycieli, i tak dalej. To to jest idealny system jakiś, nie? To coś jak, coś tak na, na model prywatny, prawda? Ale to już, to już mniejsza, więc jak to, jak, to, jak to, po prostu według mnie zrobić? Moi drodzy, jeżeli placówki nie mają budżetu i teraz dyrektorzy się zakładają, że no nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy, panie, nie ma pieniędzy, Milek, tutaj nie, nic nie podziałamy. No to słuchajcie, darmowy, darmowa wiedza jest w absolwentach. Niektórzy absolwenci z chęcią przyjdą, z sentymentu, bo ja też odwiedzam swoje liceum, eee, lubię po prostu porozmawiać Co? Nie o niektórych eee, profesorów, nie? Zawsze się mówił Sorka, so, Sorze. U, sorów, o, u sorów nie profesorów, to bardziej na uczelni, Usorów. Więc no, do, no, dlaczego się nie? Dlaczego nie ma w ogóle jakiejś takiej inicjatywy? Przecież ludzie, którzy są już po studiach, albo na przykład mają po 30 lat, z chęcią by może przyszli, ale nikt im tego nie proponuje. Jeżeli nie ma ktoś yy, pomyślunku na miejscu dyrektora, to wprowadzić Taki, taką, taką, takie obostrzenie, żeby były te rozmowy, bo więcej ci ludzie wyniosą z tej szkoły i, i z tego ile pikinierów zginęło pod piramidą, czy że, co ja w ogóle powiedziałem, tam nie było piknierów, ale widzicie, no, czy szkoła uczy, nie? że tam byli pikinierzy, a tam nie, no rewelacja. Więc ci ludzie więcej przez godzinę czy dwie powiedzą życiowego niektórzy niż ci, ci ludzie przez 3-4 lata teraz liceum, nie? No to jest to jest, słuchajcie to. Uczy się życia na historiach życia, a nie na tym y, czy całka jest tyle, czy no w sumie całek teraz nie ma. Więc y, no, wiecie o co mi chodzi, nie? Wiecie o co mi chodzi. I to też mnie denerwuje, nie wiem czy was to denerwuje. Z chęcią bym posłuchał, a raczej poczytał w komentarzach, ewentualnie na Instagramie na Story zawsze sobie dyskutujemy i wcześniej zapowiadam te, mm, te rzeczy. Które, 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 mamy do obgadania na odcinku Więc to jest kolejna sprawa, moi drodzy Na uczelni mamy już o wykładowców Spotkania są z absolwentami O, moi drodzy, o samych miastach O, to jest bardzo ważne To jest bardzo ważne, bo jest taki mit Jest taki mit, moi drodzy, że Że pójść do dobrego liceum, to się dobrze nauczysz No tylko, że czasami właśnie dobre liceum Wymaga od ciebie tyle tych rzeczy Które prawdopodobnie ci się nie przydadzą w życiu Że ty nie masz w ogóle czasu no i teraz jest dylemat, a o tym już ludzie nie mówią. Czy pójść do dobrego liceum i być w dobrym liceum i pochwalić się no córcia u mnie to jest, wiesz! Aha, spotkają się w sklepie i rozmawiają No wiesz, moja córka to tam Gdzieś tam, nie chcę mówić żadnej Nie będę tu reklamował liceów, bo, bo po co Ale no, wiecie No to ona jest w takim xxxzy Nie, no to wiesz Wiesz, mój drogi tutaj Marianie tutaj, no moja córka To jest tam, tu jeszcze pianinko Balety yy, czy nie takie balety, jakie wymyślicie, ale yy, Wiecie, balet, tu wszystko Jest cztery języki No i jak to dziecko ma żyć? Życiem, no nie? No, sorry, no ja nie będę tutaj uczył rodziców, jak mają wychowywać swoje dzieci, bo ja sam nie jestem rodzicem i mogę się mylić. I nawet jakbym był rodzicem, to bym się prawdopodobnie mógł mylić. Każdy ma inne poglądy, niech każdy sobie wychowuje dzieci jak chce, no ale to wszystko implikuje na to, jak, jak potem ee, to społeczeństwo wygląda, no. no jeżeli szkoła nie ma pewnych rzeczy, których, których według mnie powinna przekazywać, no to dzieje się jak się dzieje. No i taka jest prawda. Jest, słuchajcie, w tym wszystkim Ministerstwo Edukacji, co to Ministerstwo ma regulować? Ci ludzie biorą... w sumie strzelam e, z głowy, ale na pewno dobrze zarabiają. Dlaczego ci ludzie nie myślą, jak, żeby, jak zrobić, żeby było lepiej? Tylko nie wiem, czym oni się zajmują, jakąś biurokracją, czy czymkolwiek takim. No i jakąś reformą tego, że o, wrócimy do... to też o reformie, to chyba cały podcast trzeba mnie zrobić. No rewelacyjny chaos w szkole to dało. No nie wiem, jakbyśmy mieli argumentować, co jest plusem, co minusem tej reformy, to to Zostawmy właśnie, już może na, na oddzielny, oddzielny podcast, nie? Ale moi drodzy, tutaj to, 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 co na początku powiedzieliśmy, to jest według mnie takie kluczowe. To jest według mnie takie kluczowe, to, to, to jest. No, dorośli ludzie, moi drodzy, dorośli ludzie już powinni wiedzieć, co mniej więcej ich interesuje, a oni nie wiedzą, dlatego, bo program, bo wszystko to samo, bo biologia. Słyszałem teraz, możecie mi to potwierdzić w komentarzach z, z nową piękną podstawą programową. Idzie teraz e, taka podstawa, że macie na przykład, nie, że jesteście w Matwizie nie macie biologii w drugiej, trzeciej klasie, tylko że macie ją cały czas. Co to w ogóle jest? Tutaj poruszymy delikatny temat. Oj, delikatny, jeżeli jakiś nauczyciel to ogląda, to niech wyłączy. A jeżeli wy, wy, wy wiecie o co chodzi, to słuchajcie dalej, moi drodzy. Teraz mnie naszła myśl, nawet nie zanotowałem tego. Jak to działa? Zawsze jest płacz o godziny nauczycieli. Moi drodzy, jak jest z medycyną? Jest regulowana liczba przyjęć. O tym to też można by się rozgadywać, czy jest za mało, czy jest za dużo. No ale jeżeli nauczycielem może zostać każdy, no to nie się każdy liczy z tym, że może tej pracy nie być. Dlaczego ktoś ma? To to nie jest komunizm, że jeżeli masz mieć jesteś nauczycielem, to masz zagwarantowane miejsce pracy w szkole. No to może trzeba uczyć, dawać korepetycje albo w prywatnej szkole, albo trzeba kombinować, albo nie wiem co. Wiecie, no, mnie to strasznie irytuje, że, że jest, na siłę są jakieś przedmioty wciskane i taka jest prawda. To, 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 nikt tego nie powiedział, według mnie. Nikt jeszcze tego o tym nie poruszał, nikt tego nie mówił, ale ja to powiem, bo to jest, to jest tak jest. Ludzie o tym rozmawiają tu prywatnie, o, przy śledziku, wujek Marianek ci powie, no, tam, e, jak się spotkacie i to, to okej, okay, to ludzie są tego świadomi, ale nikt tego nie mówi otwarcie, że są takie przedmioty, żeby tylko godziny zapchać. No, żeby tylko godziny zapchać, moi drodzy. No, taka jest prawda. I, i żeby, ty, no, Uczycielom się zgadzały godziny, nie? Bo jest tyle nauczycieli w kraju, to tyle musi być godzin, koniec. kropka, O, będziemy się uczyć jest super fajnie. I, I tak dalej, i tak dalej. Co jest, co, jest, co jest z tym wszystkim najgorsze, to to, że ci tam, tam, tam ludzie czasami już nie uczą spacji. Ja nie wymagam od tego, żeby każdy nauczyciel spacji tam, tam uczył. No ale no, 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 no słuchajcie, jeżeli ktoś chce uczyć, to niech ma wiedzę, jak to, jak to wiedzę przekazywać. Ile, zna, ile znacie? Odpowiedzcie mi szczerze. Niektórzy z was mają nie, nie imię i nazwisko w komentarzach. Myślę, że nie będziecie mieli kolokwialnego przypału. Ile znacie nauczycieli, których naprawdę powiecie, że no to jest nauczyciel, nie, to jest nauczyciel i korepetycje jakieś. Znaczy nie korepetycje, tylko i kółko i coś tam i przygotowanie konkursy i tamto, siamto, to A ile powiecie, że spotkaliście w swojej kadencji w szkole od podstawówki idąc do, do końca szkoły średniej osób, które tam są w ogóle ja nie wiem. Często to są, to są jakieś tematy nawet polityczne. Dlaczego? Widzicie, przez to, że szkoła jest zależna od, od ministerstwa i od, i od no de facto trochę od rządu, no tu, tu musimy to powiedzieć. No to, no to czasami nawet pozycje nauczycieli i tak dalej to są rzeczy, a nie polityczne, tylko polityczne. No to jest. To, to nie może tak być. Szkoła musi być, to rodzic powinien decydować. No tu jest dobry program, tu jest taki sylabus, bo to, to jest na studiach, tu jest dobrze. No to tutaj będzie dobrze, jak będzie moja córka się uczyła, nie? To jest, to jest to, żeby ktoś przyszedł i uczył się rzeczy równie praktycznych, ja nie mówię, że w podstawówce mamy nie uczyć wszystkiego. Oczywiście, że tak. Wtedy ktoś może dopiero... Wiecie, będzie starszy i dopiero decydować. No, no dinozaury to mnie średnio interesują, ale... Jak powstaje jakiś związek chemiczny, to już mnie interesuje, nie? I taka, taka osoba idzie do, dopracować do labo albo gdzieś e, i, i wie o co chodzi. Kolejny pomysł mi wpadł, moi drodzy: dlaczego do szkoły, jak mówię o wykładowcach, o absolwentach, o ich losach, żeby poopowiadali trochę o życiu? Zobaczcie, dwa pomysły już mam: żeby absolwenci poopowiadali, jak się im mieszka, czy często ludzie wyjeżdżają za granicę, czego się nie organizuje tych spotkań? Czemu? Zróbmy te spotkania, ludzie, w całej Polsce. Przecież to da taką wartość, jaką nikt, nie, nikt nie, nie osiągnie jakimiś tam suchymi lekcjami teoretycznymi w szkole. A druga rzecz, już mi już zapomniałem, dlatego ja zawsze słuchajcie, zapisuję, bo po 150 pomysłów na minutę o absolwentach to powiedziałem. Co ja chciałem powiedzieć, że absolwenci, ale że o, wiem, zapraszajmy nie teoretyków, tylko praktyków również do szkół. Jeżeli ktoś chce na przykład policją, nawet matwizie, założyć firmę. Będzie elektrykiem. Będzie kładę ludziom elektrykę albo coś. No to ludzie, no to zróbmy spotkanie. I właśnie na to powinien być budżet, jeżeli nie da się tego zrobić za darmo. Bo ktoś wie, e, on za dużo wymaga, jakiś milenial, otworzył se kanał Emil Lipski, gada głupoty, o, demoralizuje. No, no halo. Przecież można ludzi ściągnąć. Niektórzy ludzie po -po powiadają za darmo, to okej, okay, nie ma budżetu, no to już mówiliśmy, ten budżet niech będzie, ale to będzie rewelacyjny pomysł. Chcesz dostać programistę? to nie przyjdzie programista. Chcesz zostać elektrykiem, to nie przyjdzie ten. Chcesz być pielęgniarką? No to jest normalne. To nie przyjdzie pielęgniarka. To jest piękny system. Ludzie by od razu wiedzieli, co robić. Nie trzeba tam coachów biznesu. Jakichś ludzi, co właśnie skaczą po stołach i mówią, możesz wszystko, nie? To, to takich ludzi to ja bym w szkole nie widział. To, to jest bez sensu. Oni tam wezmą dwa tysiące za dwie godziny pięknej przemowy, że oni tutaj tracą, tracą czas, ale żeby się rozwijać, żeby coś mieć, zainwestuj teraz. Będziesz miał potem lepiej. Ale przyjdź do mnie na szkolenie, zapłać 3,5 tysiąca, a powiem Ci w godzinę lub półtorej, jak masz żyć, nie? To są ludzie, ja do tego nic nie mam. Może sam kiedyś będę organizował takie warsztaty, nie? Zarabiajmy pieniądze w sposób, w sposób taki, żeby nikogo nie krzywdzić. O to się umówmy. Ale no w szkole to niech będą ludzie, którzy przychodzą, nie? Tutaj, no pielęgniarstwo jak wygląda? Pytania. Emilek się zgłasza. No, a jak sobie pani radzi na przykład z tym, że... Że coś się stanie komuś, nie? Albo czy panie to stresuje? No wiecie, pytanie odpowiedzi, pół godzinki, pół godzinki jakiejś przemowy, jakiejś tam zwykłej luźnej gadki. Ja nie mówię, że ludzie są mówcami, mają tam, wiecie, się napinać, garnitury do szkoły, wielki wykładowca. Tylko ludzie przychodzą w dresiku, gadają, no to, słuchajcie, no to, to przecież to brzmi rewelacyjnie. Przecież to brzmi rewelacyjnie. No, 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 nie wiem. no Ja jestem czekam na komentarze, czy fajne, czy nie fajne. No, no według mnie to by, to by się po prostu sprawdziło. I jeszcze moi drodzy denerwuje to, to, że to jest jakaś kuriozum, że się w ogóle prawo nie zmienia, cały czas jest tak samo i się ludzie, nauczyciele tym zasłaniają, że ze szkoły nie możesz wyjść. Chłop 18 lat ze szkoły nie może wyjść, bo odpowiada szkoła. No, bez jaj. Chodzisz do szkoły, zamknijmy cię w więzieniu, nie? Zmieńmy, jeżeli dobrze, odpowiada nauczyciel, tam przerwa na przerwie odpowiada nauczyciel, jeżeli coś się stanie, jest problem, kuratorium czy tam wjeżdża i wszyscy wjeżdżają, yy, z buta. Okej, okay, no to zmieńmy to. Ktoś jest pełnoletni, niech chce i chodzi na papierosa, bo to jest jego... jego według mnie prawo tak naprawdę. No chce palić, to niech przypójdzie palić, no. No, to 18 lat i chłopa zamknąć, bo, bo nie może wyjść na papierosa, nie? No przecież to, to jest jakiś dramat. To samo usprawiedliwienie. Ja akurat miałem rewelacyjną wychowawczyni, chyba dobrze odmieniłem, wychowawczyni w liceum, więc tam problemu nie było, ale to nie jest jakaś tajemnica. Ja w pewnym momencie z jednego przedmiotu już bym prawie nie zdawał za, za nieobecności, bo ja wtedy robiłem coś innego, nie pasowało mi przychodzić na ten polski, więc mój tata musiał pisać mi usprawiedliwienia. Człowiekowi, który do pracy pojechał na targi do Poznania. Ludzie, a wtedy to więcej się nauczyłem pracy, w ogóle kontaktu z ludźmi, jakiegoś tam, jak działa taki biznes na targach sportowych czy coś, niż w ogóle w szkole, to już pominimy. Ale no ja, ja musiałem od taty mieć usprawiedliwienie, że, że syn nie mógł przyjść do szkoły. Ludzie, Kiry w skaranie boskie. Nic się nie zmieni, bo nikt nie chce się za to zabrać, To dobrze jest, to tak jest w Polsce. Dobrze jest, to po co zmieniać tam? Zostawmy. Ewolucja, pozmieniajmy tam podręczniki, dajmy zarobić wydawnictwom, ktoś da walizkę, coś tam. Wiecie, jak to działa. No i... no, zmieniliśmy książkę. Co się zmieniło w książce? O, dwa obrazki, o. Kupcie nową książkę, bo, bo nie można kupić używanej, bo to jest nowa podstawa. Musi być ta. Zmieniło się, specjalnie przekładają strony. To mnie denerwuje. Kolejna rzecz. Ten film będzie bez końca. Moi drodzy, to mnie denerwuje. Podstawa programowa wchodzi, nowa, zmieniają kartki w książce. Jest taka sama praktycznie. Zmieniają układ stron, rozdziały. Specjalnie, żebyś kupił, żeby ci się źle pracowało. I wtedy nauczyciel mówi, to są realne sytuacje ze szkoły. No, nikt o tym nie mówi. To jest dobry, dobry pomysł na kanał jednak ten teraz, co ja robię. Moi drodzy, macie, macie rozdziały, nie? Tutaj Gonometria, coś tam, yy, yy, cesarz jakiś tam, i, i skaczecie, nagle się okazuje, że w na 55 stronie nauczyciel mówi, że. No, otwórzmy, otwiera, Otwórz, że tam jest w ogóle jakiś, nie wiem, wyskakuje ci jakiś. Jakiś koleś, inny nie ten cesarz. No i widzicie, specjalnie pozmieniali strony żeby kupić. No, biznes jest biznes, nie? By ktoś powiedział, no to chcesz mieć wygodnie, to sobie kup nową książkę. No ale jeżeli tutaj za, znowu cały czas mówimy, że to ministerstwo reguluje, że to odgórnie idzie u, tam ustawa i nie możemy nic zrobić jako szkoła, no to, to halo, kto ja mam jedyny, mając tam 33 tysiące subskrybentów, co ja mogę zrobić, no? No to nauczyciele też powinni powiedzieć, no to nie da się, no nie da się, nie da się tak pracować, no to, to trzeba to coś z tym zrobić, nie? 10% coś mówi, 5, 90% siedzi, siedzi... I pierdzi w stołek. Moi drogi, co, co mnie bardzo denerwuje i to będzie premiowane, jeżeli oglądasz do tego momentu, słuchasz tak naprawdę, to to ci dziękuję, bo warto zawsze obejrzeć te filmy, bo ja staram się utrzymywać tempo do końca, ale to jest rzecz, która denerwuje każdego. I mi wyleciało to z głowy. Notowanie. Moi drodzy, w liceum ze mną nauczycielka walczyła, ja pozdrawiam tą panią. Tę panią, tą panią. Ja pozdrawiam, bo to była pani z polskiego, ja pozdrawiam ją bardzo serdecznie, ale mnie kompletnie te notatki nie interesowały. Ja wiedziałem, że i tak tą maturę zdam. Wolałem sobie, nie wiem, słówka z angielskiego wypisać, które mam się nauczyć, cokolwiek. No nie wiem, no to jest straszne, to jest straszne, że to. to... Na studiach jest pewny ząk, nie? Pewne zdziwienie. O, mówmy po polsku. Pewne zdziwienie jest, że przychodzisz na wykład, ty, nie ma notatek. O, co się stało? Przez 10 lat notowalo, Notowa żebyśmy notowali. W 7, 5, piętrzył się Rzym, tutaj data, zapiszcie lekcja temata na studiach, wielka, wielka, wielka porażka, nie mam notatek jak się uczyć, Z czego się uczyć. Totalne zdziwienie. Nic ICO nie mówi na ten temat. Nic. Nic nauczyciele. Jak macie fajnych nauczycieli, to powiedzą. Jak nie, to nie. Nawet nie będziecie wiedzieć, że w ogóle tam notatek nie ma. No dlatego ten kanał będzie rósł, bo nikt o tym nie mówi. I nikt w szkole nie przekazuje tych informacji prostych. Każdy się zastanawia, kto taki nauczyciel sobie może myśli, że no co to, to jest. To, to jest ban oczywiste. On już na studiach był, więc to jest oczywiste. A dla młodych ludzi, ludzi po, po nowym tysiącleciu, niektóre rzeczy nie są oczywiste. I trzeba je tłumaczyć. I na tym polega na nauczyciela, żeby tłumaczyć. Pokolenie się zmieni, to i sposób nauczania i sposób tłumaczenia i trafiania do <słuch> i trafiania do ucznia jest również inny. Przekaż to wideo dalej, niech to idzie weter. Eee, no to ja nie ukrywam. No nie ukrywam, zależy mi na tym, żeby to poszło do jak największej liczby odbiorców. No po co ja mam kłamać? No nie, nie robiłbym tego. Nie robiłbym tego, gdyby mi zależało, żeby obejrzało to 10 osób. To bym puścił na rodzinnym obiedzie w niedzielę. No tu masz, obejrzyj sobie babciu i tyle. Zależy mi na tym. To jest jedyne moje moje życzenie na dziś. No a może jeszcze na Instagramie, wpaść po kontakt na Majstory. Możesz. Eee. Się cały zmęczyłem, ja to cały chodzę na tym wideo, ale to jest po prostu prawda, bez owijania. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym podcaście w Niedzielę. Cześć!